Do jakiego przedziału należy liczba k, kiedy dana funkcja jest funkcją malejącą? Za co odpowiada, że dana funkcja liniowa jest funkcją malejącą, bądź też rosnącą, bądź też stałą? To przypomnimy sobie na samym początku. Czyli nasza funkcja liniowa ma wzór f od x, to nam się równa ax plus b. No i właśnie ten współczynnik a, który stoi przy x, odpowiada nam za tak zwaną monotoniczność tej funkcji, czyli jeśli a jest wartością większą od zera, to funkcja jest w tej sytuacji rosnąca, jeśli a jest mniejsze od zera, to funkcja jest malejąca, no i gdy a jest równe zero, to funkcja jest wtedy stała. My bierzemy pod uwagę w tym zadaniu oczywiście tą opcję, gdzie jest funkcja malejąca, czyli ma to nasze a być mniejsze od zera. No i skoro ma być mniejsze od zera, to która nasza tutaj ten nasz zapis w tym treści polecenia odpowiada nam za współczynnik a? Czy to odpowiada nam tylko sama trójka, może minus dwa k? Nie, to cała wartość, która stoi nam przy x, a to cała wartość stoi nam przy x, czyli to jest minus dwa k plus trzy musi być wartością mniejszą od zera, jeśli ta funkcja ma być malejąca. No i rozwiązujemy teraz zwykłą nierówność, czyli minus dwa k ma być wartością mniejszą od minus trójki. Podzielimy to przez minus dwa teraz. Pamiętajmy o tym, że dzieląc, mnożąc przez liczbę ujemną zmieniamy znaki, kierunek tej nierówności, czyli k nam będzie wtedy większa i minus trzy przez minus dwa to będzie wtedy minus przez minus daje nam plus, czyli po prostu trzy drugie. Możemy sobie narysować szybki wykresik, czyli mamy wtedy trzy drugie, powiedzmy, jest tutaj w tym miejscu, kółko jest otwarte, bo ma być po prostu większe, czyli przedział będzie otwarty i pójdziemy z przedziałem k ma być większy od trzech drugich, czyli pójdziemy w przedział w prawą stronę. No i tak naprawdę już mamy naszą odpowiedź prawidłową, to będzie odpowiedź D, czyli od trzech drugich aż do plus nieskończoności, to będzie ten przedział, który nas interesuje w tym zadaniu.